Pozdro z KRLD, dzień piąty naszej wycieczki. Jesteśmy tutaj pod górą Pekdu w hotelu Pegabong. Pięciogwiazdkowy hotel w tym regionie. Bardzo dobry. Wszyscy naprawdę byli zadowoleni. Ciepła woda była dostępna przez godzinę, ale wszyscy się zdążyli wykąpać, było super. W każdym razie dzisiaj jedziemy na zwiedzanie tutaj okolicy. Potem wsiadamy w samolot, wracamy do Pjongjangu i mamy bardzo, bardzo intensywny schedule. To już pewnie będzie w innym odcinku, więc zapraszam. A teraz jedziemy, bo już ładna pogoda jest dzisiaj. To jest piękna natura naprawdę w tej okolicy. Dojechaliśmy na szczyt tutaj góry. Okazuje się, że jest tu nawet stok narciarski. Tylko obcokrajowcy to rzadko przyjeżdżają, no bo jest daleko i trzeba samolotem lecieć. Ale jest ładny taras widokowy. Wejdźmy na górę. Tam w oddali widzimy Górę Pekdu. Bardzo proszę, tak ona wygląda z oddali. Trochę niepozornie. No to nie jest góra Fuji, która tak wbija się majestatycznie. Raczej trochę mało widoczna jest ta góra, ale jak się wejdzie już na sam szczyt, to jest naprawdę pięknie. Oto nasz hotel schowany wśród drzew, troszkę oddalony od miasteczka.
もしかして朝ちょっと外で歩いても大丈夫でした？あそこだったら何もないから。森の中とか。ああ、出歩けばよかったです。
No jest tutaj ten stok, nie jest jakiś specjalnie długi. Zjechać to się da zjechać chyba. No nie jest to nic specjalnego w porównaniu do ośrodka narciarskiego w Masikryong, gdzie jest chyba z 10 tras. No to tylko zjazd w dół i w górę, potem wjeżdżasz na gondolkach i tak cały czas. Trochę może być to nudne. No ale jak ktoś akurat jest w tym regionie w zimę, no to można by pojeździć trochę na nartach. Siadamy. Idziemy pod wielki pomnik tutaj w Samjiyon. Okazało się, że nie możemy iść do wioski sportowej, bo coś tam się dzieje. Plus jest w remoncie, jak wszystko. Wow. Widok przepiękny tutaj.
Take a picture. Parking.
Jest pomnik prezydenta Kim Il-sunga, a za nim góra Pekdu. Miejsce popularne wśród Koreańczyków oczywiście. Szkoły całe przyjeżdżają, te autobusy są te podwożone. Za nami jakaś szkoła pełno dzieci ładnie ubranych, kolorowo. <laughs> Dzieciaki się patrzą na nas bardzo ciekawsko. Hello. 안녕하십니까? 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 Madzime. <laughs> Poważni są. Tutaj można podejść pod jezioro. Wreszcie. O, jaki pomnik jest na jeziorku. A, ciekawe to zrobili. Jeszcze możemy zobaczyć to piękne jezioro. Okolica tu jest naprawdę prześliczna. Wszędzie drzewa, sosny, strasznie cicho, jeszcze słychać śpiew ptaków. No i to jezioro też tutaj robi wrażenie. Pewnie zupełnie inny krajobraz niż pod Pjongjangiem, prawda?
I to tyle ze zwiedzenia Samjiyon. Żegnamy się z tym regionem. Generalnie nie ma tu już więcej nic do roboty. No, niestety do miasteczka też nie możemy pojechać, tak żeby połazić. Wracamy do hotelu, zjeść, spakować się i ruszamy z powrotem do Pjongjangu. Jedziemy na obiad. Ciekawe, co nam dzisiaj podadzą. Nasza koleżanka zamówiła także makaron z ziemniaków. Już niosą piwko. Super. Kimchi! Dali nam rybkę, taką w panierce. Taka po polsku to wygląda. Dał nam zupkę. Nie wiem, co to za zupa.
Jaka? Jakaś kremowa?
Ziemniaczana. O, towarzysz podróży mówi, że to zupa ziemniaczana. Niespodzianka. To wszystko chyba z ziemniaków robią naprawdę w tym regionie. Z takim chlebkiem jeszcze.
Jajowa!
Próbujemy zupy ziemniaczanej. Dobra. W przeciwieństwie do poprzedniej zupy to czuć tego ziemniaka. A te grzanki rzeczywiście chyba są ze śniadania. Ale i tak dobre. Dostaliśmy taki placek ziemniaczany.
No a Aiko to zabrali tu coś?
Tylko strasznie tłusty jest.
Też jej zabrali.
Emil?
Wszystko to robią z ziemniaków. Zamówiliśmy lokalny przysmak kamja naengmyeon, czyli makaron z ziemniaków. Tak, robią także makaron z ziemniaków. Tu chyba naprawdę wszystko robią z ziemniaków. Jest troszeczkę inny kolor niż ten z Pjongjangu, ten gryczany. Jest biały. Wygląda całkiem ładnie. Jest strasznie taki cienki i bardzo długi.
Ty, daj. Kotleta mu tam połóż jeszcze.
Dobrobyt.
O, masz, Emil.
Tak, to jest zupełnie nieustawiona scena.
Masz trzy różne potrawy. Ryż z kotletem, ryż z plackiem, ryż sauté i zupa.
Zupełnie nieustawione to jest. Chciałem nagrać scenę, jak jem ten makaron ziemniaczany, ale
Tak się żyje w Korei.
O, i puszka, puszka.
Za 15 juanów.
koledzy mi nie pozwalają nagrywać odcinka na YouTube'a.
Koledzy dbają o rzetelność tych odcinków.
To jest puszka Air Koryo. Air Koryo, czyli koreańskie linie lotnicze, także sprzedaje napoje gazowane i nie tylko.
Bardzo smacznie karmią.
Bardzo smacznie karmią. Tu jest placek taki. Dajcie mi teraz nagrać to spokojnie, bo nie...
I Emil jeszcze zjadł jajecznicę.
To jest najgorszy odcinek ever po prostu.
Ej, jeszcze jeden ryż został. <laughs> No to połóż mu jeden na drugi.
Wychodzę stąd. To żegnamy górę Pektu. Wracamy do Pjongjangu.
Na drogi w Korei Północnej mamy bardzo.
W tym regionie bardzo dużo się uprawia ziemniaków, jak wam już pokazywałem. Wszędzie są maleńkie poletka
촌동진, 촌동진.
z ziemniakami.
I'm not sure.
No jesteśmy już na lotnisku, samoloty już czekają, nigdzie się nie wybrały. Bez nas. Nasza towarzyszka podróży znalazła czterolistną konopnikę, patrzcie, jaka piękna. Wow. Na szczęście w Korei. Hi.
Się spóźnią, bo wtedy na pewno będziemy mieli.
Chyba tak. Patrzcie, jaką mają fajną wagę. Ile waży? 20 około. No i bardzo dobrze. A to jest poczekalnia na lotnisku. I nasze bagaże tutaj lądują na traktorze i potem do samolotu. Bilety są bez numeracji, ani bez nazwisk. Kto pierwszy, ten lepszy, zajmuje sobie miejsce. Pozdro z KRLD. Wracamy teraz do Pjongjangu. Jak widzicie, lotnisko w Samjiyon jest niewielkie, jest to małe lotnisko krajowe. Ile tu samolotów przylatuje? Pewnie niewiele. Myślę, że pracownicy tego lotniska nie mają zbyt dużo do roboty. Odprawa była błyskawiczna, zajęło nam to zaledwie kilka minut. Bardzo mi się podoba ta klasyczna czechosłowacka waga do ważenia bagaży. Za nami dwa samoloty. Od razu się wchodzi po prostu na płytę lotniska. No i to tyle. <laughs> Nic tu więcej nie ma. Jesteśmy pośród po prostu drzew, gór i tu nic nie ma dookoła. Ale bardzo mi się podobało tutaj na górze Pekdu. Naprawdę piękne krajobrazy, wspaniałe miejsce. Jest tu inny klimat zupełnie, jest przyjemnie, ciepło, nie jest gorąco, jest rzeźko. No i świeże powietrze, piękne sosny i lasy i przyroda. Wracamy teraz do Pjongjangu. Dziękuję za uwagę i obejrzenie tego odcinka. Koniecznie zostawcie komentarz i suba, aby zobaczyć kolejne odcinki prosto z KRLD. Na razie.
3時10分から搭乗ですから。
Andrzej?
3時10分。
O 3:10 wsiadamy. Uwaga!
準備しましょう。
Panie i panowie, wsiadamy do samolotu do Pjongjangu i wszyscy już biegną, bo kto pierwszy, ten lepszy. Będzie miał lepsze miejscówki.
Can't be just you.
Jesteśmy pierwsi. Mercurio wita. Annyeonghaseyo.
Klimę odpalaj.
Tam na pokładzie Mercurio.
Prawo na przedostatnim. Lecimy, lecimy. Trzyma przyklejony do pasa.
Nauczycielka.
Chłopak.
A? Nie.
Ładny?
Za krótko. Ten to jest taki krótki.
Ładny?
Ma dwie brody. Ten. No. Dwie brody. Jedna i druga. Nieładna.
Nieładna.
O, ten i ten.
A